Bam, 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 witam, witam, widzowie, fani. Chyba mi się wydaje, że dziś zima wróciła, bo śnieg sypie jak cholera. Jak widzicie, tego typu. Aż się dziwię. Kurde, tak było ciepło. Tak było cieplutko, fajnie. Zaraz zobaczycie, jak biało się zrobiło. Tego typu bęc. Jak mam dzisiaj, jutro i pojutrze wolne, bo w piątek idę do roboty. Na noc. To dzisiaj mogę ogarnąć. Zaraz wam pokażę, jak biało się zrobiło. Tego typu. Kurde. Najpierw padał grad, a teraz śnieg. Widzicie, biało. Cholera. Ale to jest śnieg z deszczem pada. Bo tu widzę, że na trawniku się trzyma, ale na asfalcie, na chodnikach tutaj się trzyma, ale tu nie ma. Czyli, czyli śnieg z deszczem pada. Łobabę tego typu. Sypie. No mówię, jak jechałem, tak jak grad, grad padał. A jak już wracałem, no to właśnie jak sypnął śnieg, to sypnął. Tego typu. O Jezu. Aż, aż mnie to dziwi. No. Coś mówiłem wcześniej wam, widzowie i fani, że może przyjść jeszcze zima. To, że nagłe ocieplenie, to nie znaczy, że będzie już zostanie tak nagłe ocieplenie tego typu. No. Mówiłem, mówiłem, żebyśmy się nie zdziwili, jak w kwietniu na Wielkanoc będzie śnieg. Dobrze, że to nie jest kwiecień, tylko marzec jeszcze. Jeszcze jest marzec. A jakby było w kwietniu? Łobabę. Tak było kilka lat temu. Na Wielkanoc śnieg sypał. Zamiast ciepło, to sypał śnieg. Te wszystkie pąki, które urosły, przymarzły to wszystko i wszystko poszło. Wiecie gdzie, tego typu. Zobacz. Ale to wystarczy godzinkę, dwie i to puści wszystko, bo to śnieg z deszczem to sypie. To nie jest śnieg, tylko śnieg z deszczem. To spokojnie to puści. Na spokojnie. Tego typu. Pozdrawiam fanów tego typu. Trzymajcie się, bęc.